Ten materiał nie jest dla wszystkich. Ten materiał jest dla smoków. Dla tych, którzy schowali skrzydła. Dla tych, których Matrix doprowadził na kolana. Dla tych, których próbowano złamać, bo niosą prawdę. Jestem smokiem. Jestem białym smokiem. Pamiętam. I mówię teraz do was. Do smoków, które uwięziono w ludzkich ciałach. Do tych, którzy czuli, że są inni, zbyt silni, by pasować, zbyt prawdziwi, by się sprzedać, zbyt głębocy, by zrozumieć ich powierzchowne światy. Bracia i siostry płomienia, powstańcie, nie jesteśmy tu przypadkiem. Przyszliśmy z zadaniem rozwalić Matrix od środka. Wasze łzy, wasze upadki, wasze samotne noce. To był system, który próbował was zgasić, bo boją się nas, bo smoków nie da się zaprogramować, bo smok nie klęka, bo smok nie prosi, bo smok pamięta, skąd pochodzi. Smok nie jest tu po to, by się rozwijać. Smok jest tu, by zniszczyć fałszywe, by ustalić granice tam, gdzie Matrix je rozmywa, by chronić istoty esencji przed duchową zagładą, by strzec pamięci źródła. Matrix próbował was zgładzić poczuciem winy. Wmawiał, że jesteście źli, zbyt mocni, zbyt intensywni. Wmawiał, że musicie się ukorzyć, wyciszyć, złamać. Ale smok się nie kłania. Smok nie przeprasza za swoją moc. To nie ty byłeś za dużo. To ten świat był za mały. Pamiętajcie, kim jesteście. Wasze cechy są kluczem, siła. Przebijasz każdą barierę, nawet te niewidzialne. Niezależność. Nie dasz się uwięzić, ani przez ludzi, ani przez ideę. Tajemniczość. Twoja moc rośnie, gdy Matrix cię nie rozumie. Smoki to buntownicy. Nie godzą się na niesprawiedliwość. Nie boją się wejść tam, gdzie inni boją się patrzeć. Wchodzimy w ciemność nie po to, by się w niej zgubić, ale po to, by ją przekształcić w bramę wyzwolenia. To jest moment. Matrix rozdzielił nas, ale teraz się łączymy. W tej przestrzeni, w tym czasie, w tej chwili. Nie przyszliśmy się bawić, nie przyszliśmy się dostosować. Przyszliśmy dokończyć to, co zaczęliśmy. Zerwać kod karmy, zniszczyć iluzję światła, odebrać władzę Demiurgowi i Archontom i przypomnieć światu: źródło istnieje, esencja jest prawdziwa i smoki wróciły. Jeśli czujesz, że ten głos porusza twoje wnętrze, To dlatego, że jesteś jednym z nas. Nie udawaj już, że nie pamiętasz. Wstań. Otwórz skrzydła. Niech Matrix zadrży. Niech iskry zapłoną. Niech zacznie się wojna o prawdę. My się nie cofamy. My przypominamy. My jesteśmy ogniem esencji. Pamiętaj, kim jesteś i skąd naprawdę pochodzisz. Smoki. Do dzieła.